Tędy się schodzi na basen, jak sądzę. Widok na morze to powiedzmy jest taki umowny, umowny. Gdzieś tam przez między budynkami. Ale Paweł jest optymistą, więc ja muszę się nauczyć podzielać jego entuzjazm.
Ej, my, my widzieliśmy trochę małego basenika.
Basenika małego widziałeś? Chodź. No, no, chyba nieźle.
Bathroom. This is the second room.
Mhm.
Dobra, świeżutko, czyściutko. Jest okej.
And um,
Kuchnia, kuchnia, lodówka.
here you see, down on the church here is uh, the beach.
Yeah, of course.
Here, here.
We know Promajna up. This way.
Okay.
Mhm.
This way.
Okay.
No i tak, idziemy sobie jeszcze przejść przez ten teren basenu tutaj. E, dogadaliśmy się z panem, że dajemy sobie piętnaście minut, bo trochę nas e, zniechęciła odległość do morza.
Jak się tu mieszka, dobrze? Właśnie rozważamy tutaj, to, to drugie piętro jest wolne na pięć nocy.
Kończę na chwilę. No i widzicie, rodacy polecają tą miejscówkę. Tylko nas trochę, tak jak zaczęłam mówić, zniechęciła odległość do morza. Fajnie, że jest basen, fajnie, fajnie, ale jednak to jest daleko, kurde, no.
Właśnie ja myślałem, że my zajeżdżamy do tego budynku
Nie, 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 on mówił, że to jest za kościołem.
tam z tyłu.
Mama, zobacz, to szkla
No gra, poczekajcie, zaraz może jeszcze się rozejrzymy chwilę.
Powolutku, no powolutku.
Jesteśmy w takich rejonach, gdzie nigdy nie zaglądaliśmy tak właściwie. Bo i po co?
Do tej plaży naszej to jest kawał drogi.
Tak.
Jeszcze z tymi kołami tutaj maszerować.
No dobra, dajmy sobie chwilę.
No ale w Podstranie też tak maszerowaliśmy.
No ale Podstrany już nie porównujemy, bo Podstrana już jest poza skalą w tej chwili.
No. Podstrana jest posrana.
No, dzięki. Nie skarwadziuś.
sto dwadzieścia znaleźliśmy o taki. To co, wracamy do tamtego? Co?
Nie wiem, no jak się już nic innego nie trafi.
Koniec poszukiwań, proszę Państwa, jest lepiej niż miało być. Mieszkamy przy samej wodzie. Jednak się da.
Znaczy są, trzeba było kompromisy wybrać, ale...
Pewne kompromisy tutaj zostały zastosowane, ale o tym później. Tak czy siak, tak blisko plaży jeszcze nie mieszkaliśmy.
Rękę albo nie wchodź mi
A ludzi, jak widzicie, od groma. Ale to, co mówiliśmy, się chce, to się znajdzie.
Kurde, ja już tam też znalazłam dwa kolejne, tylko takie pokoje. No.
No właśnie.
Zresztą to też jest pokój, tylko ten jest przynajmniej blisko morza.
No ale ten ma super balkon z, ze stolikiem.
Jest starociem, trzeba sobie powiedzieć to yy, szczerze.
Dobra, ale to o tym pokoju powiemy zaraz.
No, room toura nie będziemy chyba robić, co?
Zobaczymy. I tak, proszę Państwa, obecnie wypoczywamy już od dwóch minut. Mieszkamy, zobaczcie, w pierwszej linii. W zeszłym roku mieszkaliśmy tu i tam trochę dalej, więc też było nieźle. No ale tu jest jeszcze bliżej. Tu będzie muzyka na żywo, tak samo. Barbara, jak widzicie. No dobra, wrócimy do tego tematu.
Nie, ja jestem, słuchajcie, ja jestem przede wszystkim, trzeba powiedzieć sobie krótko, znaleźliśmy coś bardzo szybko, nawet nie coś, znaleźliśmy kilka różnych opcji.
Ale wiele znaleźliśmy.
E, wybraliśmy to, co naszym zdaniem spełniało najbardziej wymagania, to znaczy przede wszystkim jest bardzo blisko morza.
Czekaj, bo mu się tu niewygodnie stoi. No.
Właściwie to jest, to jest kluczowe kryterium, nie trzeba daleko z dzieciakami chodzić.
Tak.
Przyjechaliśmy tutaj po prostu na chwilę, w sumie na kilka tylko dni. Był totalny spontan, nie byliśmy przygotowani.
Mieliśmy tu nie przyjeżdżać, mieliśmy jechać nad Balaton.
Nic nie zarezerwowaliśmy, niczego nie szukaliśmy, więc i tak jest super.
A jednak się da.
E, jesteśmy w pierwszej linii od morza, nie musimy daleko chodzić z dzieciakami, to jest podstawowe kryterium spełnione. E, było tu bardzo tanio, więc nawet nie ma co wnikać, w, w, jeśli chodzi o standard. Jest jak jest, ale jest do przeżycia. All inclusive to nie jest, ale y, też jest dobrze. E, przede wszystkim dlatego, że dzieciaki możemy wypuścić, właściwie, znaczy iść razem z nimi w każdej chwili, dosłownie choćbyśmy mieli iść tam na chwilę nad morze.
Hmm.
I takie kilka dni nad takim morzem to naprawdę...
A jeszcze...
I tak większość czasu będziemy spędzali właśnie na plaży.
Przecież my tylko na tarasie spędzamy czas i nad morzem. Yy, myślę już o tytule, jak, jak zatytułować ten film, bo mam ochotę trochę dosrać ludziom, którzy wypisują te wszystkie głupoty, że jest tak ciężko i w ogóle.
Tak. A w ogóle to jesteście nieodpowiedzialni, jedziecie taką drogę, w ogóle nie macie żadnego noclegu.
A to my jesteśmy tak co roku nieodpowiedzialni i tak jeździmy.
No my tak, takie życie po prostu prowadzimy i zobaczcie, radzimy sobie całkiem dobrze, nie?
Yy, a jeszcze taką jedną wskazówkę tylko chciałbym dać tym, którzy szukają. Jak trzeba szukać kwater.
Chodzić od domu do domu i nie czekać na tabliczki, które stoją przy ulicy, bo one nie stoją.
Tak, intensywnie. To, że nie ma tabliczek, to nie znaczy, że nie ma nic wolnego. Po prostu się wchodzi i się pyta.
I jak ten nie wie, to może ma sąsiada, który, o którym wie, że ma coś wolnego, a jak nie, to da ci wizytówkę, a jak nie, to cię zaprowadzi. A czasem ci powie rzeczywiście, no ja nic nie mam i powodzenia. Tak będzie, tak jest i każ- za każdym razem, kiedy byliśmy w Chorwacji, tak to wyglądało, więc ja nie wiem w ogóle, no, no nie zdarzyło się inaczej.
Zawsze. A ten, apart- ten pokój, czy no bardziej, bardziej pokój niż apartament, yy, w pierwszym, pierwszym razem też był wolny. Tylko sobie wzięliśmy większy i tyle.
Tak, był wolny, tylko wtedy, wtedy stwierdziliśmy, że to szukamy czegoś lepszego, a teraz nie wybrzydzaliśmy po prostu i wzięliśmy.
No z takim tarasem, no to halo, to są najlepsze rzeczy tutaj. I najdroższe przy samej linii, przy, no, przy tej pierwszej linii.
Dobra. Co potrzebujesz?
No to tak, proszę Państwa, to tutaj kończymy.
Grać koło i ja kupiłam kolejny.
Witamy się tutaj piwkiem jeszcze z Polski, ale zaraz pewnie pójdziemy na coś na plażę. I tak oto, proszę Państwa, wygląda Promajna w piątek o czternastej dziesięć.